Pa, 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 yeah. Hello wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik i będzie to projekt denko. Nie mam tych kosmetyków za dużo, także ten filmik pewnie będzie szybki. I co? I e, właśnie chciałam powiedzieć jeszcze, że jestem w nowym e, właśnie ustawieniu, bo skorzystam z lampy, bo jest już późno. I e, napiszcie mi, czy może być takie ustawienie, czy w ogóle jestem ostra. Mam nadzieję, że tak. Yy, I co? I znowu, i co mówię, i co, i co, i co? Bez sensu to jest. Dobra, przechodzimy do filmu. Na początku pokażę Wam yy, rzeczy z pielęgnacji. I będzie to oczywiście mój ukochany, mój ukochany Sweet Secret Farmona, kawowy suflet do ciała, słodkie cappuccino i tiramisu. Tak wygląda opakowanie. Ja uwielbiam te masła do ciała z Farmony. Uwielbiam. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie o tym, że ja właśnie uwielbiam te masła z Farmony. I przepięknie, przepięknie to pachnie. Przepięknie, już zużyłam wszystko. Przepięknie, no po prostu bym to mogła zjeść, naprawdę bym to mogła zjeść. I ja uwielbiam też bardzo ten z cynamonem i z karmelem z tej serii Tutti Frutti. Moja mama też uwielbia ten zapach i ogólnie bardzo, bardzo lubię te właśnie masełka z Farmony, są świetne i ja bardzo lubię też takie słodkie zapachy. I koszt tych masełek to jest trzynaście złotych, także za taką cenę i super nawilżenie to dla mnie to jest super, super produkt i na pewno kupię jeszcze kolejne opakowanie właśnie tej, tego masełka lub właśnie innego z Farmony. Dalej jedziemy z Garnierem, a mianowicie płyn micelarny trzy w jednym, skóra wrażliwa, usuwa makijaż od szczakoi. Bezzapachowy. Po prostu uwielbiam ten produkt, uwielbiam. Właśnie był ostatnio taki boom na YouTubie na tym yy, właśnie yy, na ten płyn micelarny i go zakupiłam sobie wtedy. I jeszcze mam właśnie teraz drugą buteleczkę, już mi tyle zostało. I ja go używam na zmianę z tym
Z lo, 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 what? What, what, what?
Ja go używam na zmianę z tym płynem micelarnym Lo, e, L'Oreala, L'Oreala, tak się mówi, tak się mówi. Yy, z tym Ideal Soft, tak. I one tyle samo kosztują, bo piętnaście złotych, także super, super. I właśnie, jak mówiłam, kończy mi się tamten, więc albo kupię ten, następną buteleczkę, albo właśnie ten z L'Oreala. U-, uwielbiam ten produkt, pięknie zmywa makijaż. Dalej będzie produkt do włosów, a w, w, a w, A mianowicie dwa produkty do włosów. I pierwszy to będzie lakier z Wellaflex, Wella Shiny Hold y, piątka Ultra Strong Hold Hairspray. Tak wygląda właśnie opakowanie i ja y, mam mieszane uczucie do, te, do tego właśnie, do tego sprayu, bo on mi nie utrzymuje właśnie y, włosów w ogóle. Jak robię loki, właśnie przed chwilą robiłam loki z jakieś powiedzmy piętnaście minut temu i już mam rozprostowane włosy. Żaden lakier nie umie mi właśnie utrzymać dobrze fryzury, jeżeli chodzi o loki. Także jeżeli macie jakiś super, super, super produkt do włosów, który utrzymuje Wam właśnie fryzurę, to napiszcie mi w komentarzach, bo potrzebuję bardzo, bo moje loki już właśnie są proste, jak możecie zobaczyć, tu jakaś taka, taka fala tylko została. Także muszę właśnie znaleźć jakiś dobry produkt i jak macie jakiś, to napiszcie mi w komentarzach. I drugi produkt to będzie BioSilk, czyli jedwab do włosów. I to jest taka mała buteleczka i ta buteleczka mała naprawdę na bardzo, bardzo długo starcza. To jest pojemność piętnaście mililitrów. Uwielbiam ten produkt, na końcówki nakładam, pięknie je wygładza i właśnie pomaga też, żeby się nie rozdwajały yy, właśnie włosy. Ja go używam właśnie yy, po każdym myciu, nakładam na końcówki i naprawdę pięknie, pięknie yy, je wygładza. I muszę właśnie kupić sobie kolejną buteleczkę tego produktu. Dalej będzie produkt do twarzy i jest to La Roche-Posay Effaclar Duo. Ostatnio w którymś filmiku Wam o nim mówiłam i jak widzicie, przecięłam go na pół i naprawdę było tyle jeszcze produktu tutaj, że przełożyłam sobie go do słoiczka i jeszcze na dwa trzy razy mi starczył właśnie ten krem yy, i yy, naprawdę co chciałam o tym produkcie powiedzieć, to to, że yy, jak Wam już kiedyś mówiłam, on mi fajnie zmniejszył tą kaszkę, miałam straszny wysyp kaszy, takiej łe, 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 okropnej kaszy na y, czole i na po policzkach. On mi zmniejszył tą, ten, on mi zmniejszył właśnie tą kaszę na y, czole i policzkach, ale co chciałam powiedzieć, był wtedy taki boom y, na YouTubie właśnie na ten, y, na ten krem y, i ja poprosiłam o ten krem pod choinkę, on kosztuje czterdzieści złotych, coś koło tego, albo pięćdziesiąt. I jeżeli za taką cenę i za, jak dla mnie, bo nie każdemu, nie każdemu właśnie się y, sprawdza, jedni mówią, że jest świetny, drugi nie. Ja mam mieszane y, uczucie do tego kremu i na pewno już do niego nie, nie powrócę.
Z-, zmniejszył trochę właśnie tą kaszę. Ja go też nie ucz-, nie używałam codziennie i przez to właśnie starczył mi na około rok chyba. I właśnie mam mieszane uczucia do niego i chyba do niego właśnie już nie wrócę. Także tak, i jeszcze dwie ostatnie rzeczy. Pierwsza będzie do paznokci, a mianowicie zmywacz do paznokci z lanoliną i gliceryną. Nawilża i zmiękcza skórę wokół paznokci, nie zawiera acetonu. I to jest ten z BEBEUTY, czyli z Biedronki. Ja bardzo lubię to, że mają te zmywacze do paznokci pompkę tutaj i to właśnie fajnie pomaga w nabraniu na wacik yy, yy, tego zmywacza, bo nienawidzę, jak jest właśnie, jak się wszystko rozlewa wszędzie ten zmywacz. I yy, on jest nawet spoko, ale ja wolę ten bardziej z Isany, bo on, ten z Isany mi tak fajnie yy, nawilża, nawilża yy, płytkę paznokcia, że nie czuć, że ona jest taka, wiecie, yy, sucha, taka strasznie. Także jak jestem w Biedronce, to kupuję ten, a jak jestem w Rossmannie, to ten z Isany. I ostatni produkt, to nie wiem, czy w ogóle powinnam to pokazywać tutaj, yy, spirytus salicylowy. Ja używam spirytusu do właśnie na pryszcze, jak mi jakiś wyjdzie, to przecieram go lub jak już e, wycisnę, chociaż wiem, że nie powinnam wyciskać, ale jak już wycisnę sobie właśnie jakiegoś takiego wulkan, jakiś taki wielki, to używam spirytusu, żeby właśnie przetrzeć i to jest z Farminy, z takiej firmy. I spirytus salicylatus dwa procent roztwór na skórę. Tak wygląda i ja bardzo lubię właśnie ten y, produkt. Dobrze. To by było tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Króciutki. Napiszcie mi właśnie, czy wolicie taki krótki, yy, krótki projekt denko, czy też yy, jak mam więcej kosmetyków do pokazania zużytych. I yy, co jeszcze chciałam powiedzieć, to napiszcie mi, yy, jeżeli chcecie o tym lakierze do włosów, czy macie jakiś fajny, taki super, który utrzyma loki. I napiszcie mi, czy yy, co wy właśnie zużyliście ostatnio i co wam przypadło do gustu, a czego właśnie ym, nie lubicie i już nigdy tego nie zakupicie. I to by było na tyle. Dawajcie grubaśnego kciuka, jeżeli wam się podobał ten filmik, a jeżeli jesteś nowy na moim kanale i ten filmik właśnie też Ci się podobał, to kliknij subskrybuj, chyba z tej strony, jeżeli dobrze pamiętam. I do następnego filmiku. Pa, pa! Do it like a brother, do it like a dude. I, I don't let you do it like a brother. Hey. Może powinnam zgasić. Chyba będzie dobrze teraz.
I want you stay with me, 'cause you're all I need.